Czukcza, zwany też Czauczu, znaczy człowiek, który ma dużo jeleni. Tacy właśnie ludzie mieszkają na północnym wschodzie Syberii. Od zarania dziejów żyją na tych terenach w symbiozie z przyrodą. W surowym arktycznym klimacie, gdzie zima trwa dziewięć miesięcy w roku, renifery stały się jedynym źródłem ich utrzymania. Dają mięso, z ich skór robione są ubrania, uprząż do sań. Z kości robi się guziki, grzebienie, a nawet rusztowania chat. Czukcze od wieków hodują renifery. Kiedyś udomowione zwierzęta były ich własnością. Po nadejściu władzy radzieckiej bydło upaństwowiono, a osady zamieniono na brygady robotnicze. W latach pięćdziesiątych rosyjski helikopter był częstym gościem w czukockich osadach. Co parę miesięcy przylatywał nim przewodniczący kołchozu, który kontrolował pogłowie bydła. Zazwyczaj był to Rosjanin. Pomimo prób zrusyfikowania Czukczów, lud ten zachował własną kulturę i wierzenia. Latem mężczyźni wyruszają ze stadami reniferów na pastwiska, oddalone nawet o setki kilometrów. Kobiety, dzieci i starcy pozostają w jarangach, chatach zbudowanych ze skór reniferów.
Ну, чтоб обшить э, пастухов. А пастух э, в стадо ходит.
Moim zadaniem jest pomagać pastuchom, tym, którzy pasają teraz renifery.
А мы тут окормим их, обшиваем.
Kiedy tu mieszkają, karmimy ich, reperujemy odzież.
В каждой яранге своя семья.
W każdej jarandze mieszka jedna rodzina.
В этой яранге
W tej mieszkają trzy pokolenia. Babcia ma tu czworo wnuków.
э, она с внуками живет.
W jarandze żyje średnio sześć do dziesięciu osób.
Их э, а,
Zawsze mieszka się w jednym pomieszczeniu.
э, четверо здесь внуков, все пастушат. Тех яранг, во всех ярангах свои семьи, по шесть, по десять человек. И комната он маленькая. Когда они здесь, им надо готовить, поднести.
Kiedy wracają mężczyźni, trzeba im usługiwać. Gdy tu są, źle. Jak ich nie ma, jeszcze gorzej.
Так без них <laughs> хорошо и плохо.
Tutaj w tundrze mamy co jeść, mamy pracę. W miasteczkach nie ma nic.
Ну, здесь, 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 где можно поесть, поработать.
Nie można tam ani pieniędzy zarobić, ani nic kupić. Tam ludzie, żeby przeżyć, chodzą na ryby, zbierają grzyby i jagody.
В поселках там ничего, ничего.
Tu jest nam dobrze.
Сейчас денег нету, что, что купить-то? Нечего. Летом и то в поселке только на рыбе живут, на грибах, на ягодах.
Warwarze i jej rodzinie Rosjanie przeważnie płacą towarami. Zazwyczaj jest to herbata, sól, cukier albo mąka. Pieniądze od Rosjan dostają rzadko, ale i tak prawie wcale nie mają okazji, aby je wydać. W promieniu czterystu kilometrów nie ma żadnego sklepu czy targowiska. Jako szef osady Warwara musi dbać o wszystko. To na jej barkach spoczywa bezpieczeństwo chat. Ona rozdziela zajęcia i ustala codziennie jadłospis dla współplemieńców. To ona jako pierwsza wita się z powracającymi do domu pastuchami.
Podstawą menu Czukczów jest oczywiście mięso renifera. W zimę można je przechowywać w śniegu przed chatą. Gorzej jest w lecie, kiedy trzeba je umieszczać w specjalnie do tego przygotowanych miejscach.
И вот снег.
Tutaj jest śnieg, pod nim mięso, głębiej lód.
Под ним мясо. Там лед.
Właśnie tak przechowujemy żywność.
Так у нас держит мясо сохраняет. Вот спички.
A to takie nasze zapałki.
W chacie Warwary jest wiele pamiątek po przodkach. Jej dziadek był kiedyś szamanem.
Это сейчас я расскажу.
Każdy z przedmiotów ma swoje magiczne właściwości. Czaszka rosomaka ma chronić osadę przed złymi mocami.
Там дышит.
Pazur niedźwiedzia gwarantuje zdrowie, a na przykład pióra śnieżnej sowy wskazują drogę do domu zagubionym w tundrze.
Ремешок. Льда паски.
Kiedyś szamańskie praktyki były przez Rosjan zakazane.
Видать,
Czarownicy po kryjomu odczyniali swoje rytuały, które miały zapewnić Czukczom przychylność bogów i demonów.
просто так. Я не умею.
Teraz, kiedy pierestrojka dotarła i tutaj, stare tradycje i wierzenia ożyły na nowo. W wiosce trwają przygotowania do arktycznej zimy, która już wkrótce zawita na Czukotkę. Na dziewięć miesięcy tutejsza tundra zamieni się w lodową pustynię. Wtedy podstawową ochroną przed zimnem będą skóry reniferów. Wiosną cała osada przeniesie się w inne miejsce, oddalone nawet o kilkaset kilometrów. Zgodnie z tradycją kierunek marszu wskaże szaman lub najstarszy mężczyzna w osadzie.